Wieczornica patriotyczna. Niektórzy pewnie zapytają, dlaczego tak późno. Otóż wiemy, że w naszej gminie dużo się dzieje, a w ostatnim czasie nawet więcej. Z tego względu musieliśmy jakby termin przesunąć. Był ostatnio przegląd pieśni patriotycznej, no i uznałam, że nie wolno wchodzić, prawda, jakby w paradę, żeby też była dobra frekwencja. Dzisiaj dziękuję za tą, może nie jeszcze taką stuprocentową frekwencją, ale w ogóle za przybycie wszystkim serdecznie dziękuję. Witam tutaj wszystkich uczniów ze szkoły w Szówsku, zespół szkół w Szówsku, klasa czwarta, klasa...
Ale to zadanie było proste. Prawda. Ciekawe, czy chłopcy napisali.
Cześć, dziewczyny.
Cześć! Witaj. Cześć, Paweł.
Macie zadanie z polskiego? To wypracowanie na temat patriotyzmu.
Tak, mam. Łatwe było.
Dziewczyny, dajcie odpisać.
Nic z tego. Nie dam. Wiesz, co sądzę o odpisywaniu. Zadanie było łatwe. Chyba wiesz, co to patriotyzm.
P jak patriotyzm to postawa szacunku, umiłowania i oddania własnej ojczyźnie oraz chęć ponoszenia za nią ofiar. To pełna gotowość do jej obrony. W każdej chwili.
Gdy myślę Polska, słyszę tewent koni, łopot sztandarów, bitewny szczęk broni, hufca Chrobrego wśród zieleni drzew. Gdy myślę Polska, to szlaki bitewne, dywizjony, eskadry, pieśni, walki gniewne, to żołnierski tułaczy przypomina los.
Chyba jesteś patriotą, kochasz swoją ojczyznę?
Tak, jestem Polakiem i kocham Polskę, moją ojczyznę.
O jak ojczyzna. Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia, z którym człowiek jest głęboko związany.
Ojczyzna moja, to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga. Gdzie ojciec, bracia i gdzie matka miła, polskiej mnie mowy pacierza uczyła.
Są jeszcze dni, do których wrócić trzeba, do ojcowskiego spojrzenia, zgęstniałe od krwi lata. Kiedy nikną czcionki ze stronnic książek, widzisz tylko śmierć. Ze złotych ram obrazów patrzą tylko z powagą bezimienne twarze.
Nie zawsze na naszej ziemi mogła rozbrzmiewać polska mowa i powiewać biało-czerwona flaga. Pod koniec XVIII wieku trzy państwa, Prusy, Rosja i Austria, dokonały rozbiorów.
Ojczyzna moja na końcu upadła.
Padłam ci ja idącemu w bój. Białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiódł. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiódł. Już przekwitły łąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej?
Ojczyzna moja to malowane łany, wichry, Drpiące całunami chmur. To błękit fali srebrną pianą tkany. To czarne hałdy i zielony bór. Ojczyzna moja to cisza wiejskich krzyży, ufne bociany z niespalonych strzech. To uśmiech matki, kiedy się przybliży do szkolnych okien, kędy płynie śpiew. Ojczyzna moja to niespętane słowo, spiżowych haseł modlitewny dźwięk. To myśl radosna, że już ponad głową nie załopocze czarnym skrzydłem lęk. Ojczyzna moja to kęs pszeniczny chleba, podany głodnym z wszystkich świata dróg. Słoneczna przystań na drodze do nieba, statek dla bożych i człowieczych sług.
W 1740, 1762 roku Rosja, Prusy i Austria dokonały pierwszego rozbioru Polski. Haniebny układ trzech mocarstw pozbawił Polaków ojczyzny. Płakali za nią wszyscy. Na przestrzeni kilku pokoleń Polska nie istniała, ponieważ sąsiedzi poprzysięgli uroczyście, że nazwę Polska wymażą z historycznych dokumentów. Polacy pokonani i gnębieni przez zaborców tęsknili za wolnością, za ojczyzną. Modlili się. Przez te lata niewoli zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język, obyczaje i religię. Ale dzięki naszej postawie najcenniejsze wartości zostały uratowane.
1 sierpnia 1914 roku rozpoczęła się pierwsza wojna światowa. Po raz pierwszy państwa, które dokonały rozbioru Polski, a więc Austria, Niemcy i Rosja, stanęły po dwóch stronach barykady. Polacy w kraju i za granicą organizowali polskie oddziały wojskowe u boku walczących ze sobą mocarstw. Walczyli w znoju. Zwykła, szara piechota. A jednak nadzwyczajna.
Bronią jej chłopcy pod parasola, choć na rysy mają lisy, to warszawiaki, fajne chłopaki są tarara, czuwaj wiarą i uderzaj słuch, wreszcie młody duch, pracująca dwóch za czterech, czuwaj wiarą i uderzaj słuch, wreszcie młody duch jak stal. Żaden chłopaczek chce być ranny, sanitariuszki, morowe panny, a gdy się kula trafi jaka, Poprosisz pannę, da ci buziaka, hej, tarara, czuwaj wiaro i wręczaj słów, lecz młody duch, pracująca za czterech, czuwaj wiaro i wręczaj słów, lecz młody duch, jak
Gdzie jesteście, Rudy, Alku, Zośko? Gdzie jesteście? Gdzie twe dzieci, Polsko? W czasie wojny harcerstwo przerodziło się w szare szeregi. Podstawową zasadą programu było wychowanie przez walkę. Program został sprecyzowany w koncepcji dziś, jutro, pojutrze. Dziś oznaczało okres konspiracji i przygotowanie do powstania. Jutro otwartą walkę zbrojną z okupantem powstanie. Pojutrze pracę w wolnej Polsce. Pamiętajmy o Alku, Rudym i Zośce, o czasach bohaterstwa i grozy. Pamiętajmy o ludziach, którzy w tych czasach potrafili żyć pełnią życia, którzy w życie potrafili wcielić dwa wspaniałe ideały: braterstwo i służbę. Pamiętajmy o wszystkich akcjach dywersyjnych prowadzonych przez młodych ludzi. Nastał radosny dzień, 11 listopada 1918 roku. Zakończyła się pierwsza wojna światowa. 11 listopada 1918 roku to znacząca data w historii Polski. Dzień odzyskania niepodległości. Mija kolejna rocznica odzyskania przez Polskę po 123 latach niewoli niepodległego bytu.
A teraz, szanowni państwo, chłopcy, liczę na to, że poradzą sobie. Chciałabym, proszę o zgaszenie światła. Mamy świecę, zrobimy taki klimat. Scenę też proszę o zaciemnienie, tak. Byliśmy w Rzeszowie na spotkaniu z Janem Budziaszkiem. Jan Budziaszek byłby chętny przyjechać. Chce się spotkać ze mną, także szanowni państwo, jeśli chcielibyście, to nie chciałabym ograniczyć tego spotkania tylko do face to face ze mną, ale może i z parafianinami. On to troszeczkę będzie mówił. Zaczynamy od bonus, chłopcy, tak? Tak jak się umawialiśmy. Dobrze, to ja już teraz się wyciszę.